Dzień dobry. Dzisiaj o nowym sposobie oszustwa. Pokażę Państwu dwa pierścionki. Obydwa pierścionki zostały kupione za pośrednictwem portalu aukcyjnego Catawiki i pochodzą z Włoch. Miały to być pierścionki złote próby 750 i one miały być kameryzowane naturalnymi kamieniami szlachetnymi, mianowicie rubinami i diamentami. Rzeczywiście co do kamieni szlachetnych nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń. Są to naturalne diamenty i naturalne rubiny. Rubiny są poprawiane przez wygrzewanie, więc tu zasadniczo jest wszystko ok. Problem zaczyna się przy badaniu stopu. Obydwa pierścionki są oznaczone na szynie włoskimi cechami probierczymi oraz cechami imiennymi włoskimi. Cechy imienne są nieczytelne w obydwu przypadkach. Cecha probiercza jest cechą stosowaną po 1968 roku, czyli jest nanoszona bez analizy, czyli w charakterze deklaracji. I one wskazują na to, że te wyroby mają próbę 750. Podczas badań, które przeprowadziłem na tych wyrobach, okazało się, że próba 750 owszem jest, ale wyłącznie na mniej więcej takim fragmencie szyny. Ten fragment jest wykonany ze złota. Tutaj są ślady lutowia po dwóch stronach, a cała korona pierścionka jest wykonana ze srebra. Tutaj ta warstwa złocenia została usunięta w urzędzie probierczym, dlatego że pierścionki, ponieważ cała sprawa zostanie skierowana organom ścigania, dlatego chcieliśmy sobie to porządnie udokumentować i pierścionki badał urząd probierczy. No więc warstwa złocenia została usunięta na dość sporym odcinku i widać, że pod spodem jest biały metal. No i to jest srebro, to nie jest złoto. Urząd oczywiście wystawił zaświadczenia. Nie zostało to ocechowane, bo to nie są wyroby ze złota, tylko to są wyroby ze srebra z elementami złotymi. Nie zostało to ocechowane. Jeżeli chodzi o wyniki badań, to pierścionki zostały wykonane ze srebra próby 925, pokrytej warstwą złota.
A w dolnej części szyny wstawka ze złota próby 700 do 710. I badania, tutaj oddzielne pismo, jeszcze jest do tego oddzielna ekspertyza, że badania zostały wykonane metodą przybliżoną na kamieniu probierczym oraz metodą fluorescencji rentgenowskiej. Ponieważ jest to drugi i trzeci tego rodzaju wyrób, który dostałem do oceny. Poprzedni też pochodził z tego samego źródła, czyli włoski sprzedawca sprzedający za pośrednictwem portalu aukcyjnego Catawiki. No dlatego czuję się w obowiązku przestrzec wszystkich przed tym procederem i pomimo, że dostajecie przy zakupach internetowych wyroby, które wyglądają na złote i są ocechowane jakimiś znakami, które bądź to są znakami probierczymi, bądź się przypominają, trzeba bardzo dokładnie sprawdzać wyroby. Do wyrobów oprócz faktur, które w przesyłce dostał mój klient, były także takie dokumenty, takie certyfikaty napisane w języku włoskim. Obydwa wskazują na to, że to są wyroby wykonane z 18-karatowego złota. Jeden jest o masie 6,5 grama, drugi jest o masie 9,9 grama. W obydwu przypadkach te masy się nie zgadzają. To znaczy jeden z wyrobów jest zbyt ciężki, a drugi jest zbyt lekki. Czyli tak jakby te dokumenty w ogóle nie pochodziły z tych pierścionków, albo te dokumenty zostały wykonane w sposób całkowicie niechlujny. Proszę uważać i proszę bardzo dokładnie sprawdzać to, co kupicie od sprzedawców w internecie. W przypadkach, w których zostaniecie oszukani, tak jak tutaj mój klient został oszukany, zawsze radzę, żeby tego rodzaju zdarzenia zgłaszać organom ścigania. Z reguły sprzedawca i zresztą tak samo było w tym przypadku, że sprzedawca i organizator aukcji chce, aby ten wyrób zwrócić. To rzeczy, które służą do popełnienia przestępstwa, czy takie przedmioty, które służą do popełnienia przestępstwa, nie powinny być zwracane, ich się generalnie nie zwraca. To są dowody w sprawie i przekazanie ich, powiedzmy, organom ścigania sprawia, że one już przepadną, zostaną przekazane tam do odpowiednich depozytów, a potem zostaną przez organy państwa zlikwidowane. Nie może być tak, że oszust dostaje tego rodzaju wyrób z powrotem i może próbować oszukać kolejne osoby, a do tego jeszcze nie ma dowodów popełnienia przestępstwa i nie można go pociągnąć do odpowiedzialności z tytułu tego, że dopuścił się takich czynów.